Dobry montaż to coś, czego brakuje wielu twórcom na YouTube, czy to młodszym, czy starszym. W tym wypadku nie ma to znaczenia. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak montować filmy w DaVinci Resolve. Ale stop! Co to jest DaVinci Resolve? Jest to jeden z najlepszych darmowych programów do montażu filmów, a poradnik, jak pobrać program, znajdziecie w opisie. A teraz zaczynamy. Dobra, tak więc gdy pobierze nam się program i mamy już go na pulpicie, to możemy go oczywiście odpalić. Tak więc teraz otwiera nam się takie okno, w którym możemy utworzyć nasz nowy projekt. Wystarczy, że klikniemy dwa razy w tym miejscu, a następnie otwiera nam się już cały program. Domyślnie będziemy w zakładce Cut, aczkolwiek my dzisiaj będziemy korzystać najbardziej z zakładki Edit. A teraz Wam pokrótce opiszę, co się znajduje w tej zakładce. Dobra, więc zacznijmy sobie od tego miejsca. Jest to timeline, na którym będziemy po prostu montować nasz klip. W tym miejscu mamy bibliotekę efektów. Jak widzicie, mamy tutaj różne przejścia. Możemy tutaj dodać napisy. Mamy też różne efekty, które możemy nałożyć na nasz obraz oraz wiele, wiele więcej efektów, które znajdziemy właśnie w tej zakładce. W tym miejscu będziemy przerzucać nasze pliki. Jest też również tutaj taka zakładka inspektor, ale to, co ona będzie robić, to wytłumaczę Wam w dalszej części odcinka. W tym miejscu będziemy na przykład wycinać zielone tło z jakichś efektów i tak dalej. Może się również przydać zakładka kolor. I ostatnią zakładką, z której będziemy dzisiaj korzystać, jest zakładka Deliver. W tym miejscu będziemy po prostu eksportować nasz film. Więc wróćmy sobie teraz do zakładki Edit, a następnie ja sobie tutaj otworzę pliki i przerzucę gameplay, który chcę zmontować. Ok, mam już tutaj ten klip, także go sobie przerzucam. Następnie klikam Change. Następną rzeczą, którą powinniśmy zrobić po przerzuceniu tutaj naszego pliku, przerzucamy go sobie po prostu na timeline'a. Ale zanim jeszcze zaczniemy montować, to opiszę Wam, z których narzędzi będziemy tutaj korzystać, bo jak sami możecie zauważyć, jest ich tutaj kilka. Więc zacznijmy sobie od pierwszego podstawowego narzędzia, czyli Selection Mode. Jest to zwykła myszka, ona jest pod klawiszem A. Kolejnym narzędziem będzie Blade Edit Mode. Jest on pod klawiszem B i służy do cięcia naszego klipu. Kolejnym narzędziem jest właśnie tutaj ten taki magnes. Co on powoduje? Powoduje on to, że w momencie, gdy zrobimy tutaj sobie cięcie i zbliżymy się tym wskaźnikiem do cięcia, Tak widzicie, ten wskaźnik automatycznie nam się przyciąga w miejscu, gdzie jest cięcie. Osobiście bardzo polecam to narzędzie, bo w momencie, gdy to sobie wyłączymy, to nie możemy tak dokładnie ustalić, gdzie jest środek tego cięcia, tylko trzeba będzie się z tym męczyć, więc raczej polecam to włączyć. Ostatnim narzędziem będzie ta taka ikonka złącza i powoduje ona to, że w momencie, gdy wykonujemy sobie cięcie, to w jednym miejscu wykonuje nam cięcie i na ścieżce z wideo, i na ścieżce z audio. Jeśli to wyłączymy, to wszystko musimy sobie ciąć, jak widzicie, osobno. Polecam to włączyć przy pierwszych cięciach filmu. Teraz możemy już przejść do samego montażu. Więc tak, zacznijmy od tego, że sobie na tym moim klipie poszukam momentu, w którym chcę, żeby zaczął się już film, więc dajcie mi tutaj chwilę.
7 hours later.
Ok, widzowie, mam tutaj już fragment, w którym będzie się zaczynał film, także klikam teraz B na klawiaturze, następnie wykonuję tutaj cięcie, następnie klikam A na klawiaturze, aby wrócić sobie, wiadomo, do tej myszki. Zaznaczam to, co chcę po prostu wywalić i klikam Backspace. Następnie zaznaczam sobie pozostały klip i przeciągam go, wiadomo, na sam początek filmu. Więc tak, póki co mamy tutaj taki wstęp, przesłuchajmy go sobie najpierw. Dobra, jak widzicie, ja tutaj coś mówię, że widzimy się w pierwszej konkurencji, więc wykonuję tutaj cięcie. I teraz sobie szukam momentu, w którym zaczyna się już ta minigierka. Mam tutaj moment, w którym zaczyna się już pierwsza gierka. Ja tutaj mówię coś, że już się właśnie zaczyna kolejna konkurencja, więc wywalam to po prostu, czego nie chcę. Oczywiście klikając Backspace. No i przeciągam sobie pozostały materiał, o tutaj. I właśnie w ten sposób tniemy sobie cały gameplay, także tam, gdzie chcemy mieć cięcie, po prostu zaznaczamy sobie od momentu, w którym ma się zaczynać cięcie, kiedy ma się kończyć i zaznaczamy, następnie backspace, przeciągamy klip. Pamiętajcie również o skrócie klawiszowym Ctrl S. Powoduje on to, żeby zapisać naszą pracę, co jest bardzo ważne, gdyby nam na przykład wywalało program co jakiś czas, bo jednak wtedy, gdy tego nie zapiszemy, utracimy po prostu nasz plik. Więc tutaj sobie to nazywamy, ja to sobie nazwę na przykład poradnik i klikam Save.
Więc ja teraz sobie na szybko potnę ten gameplay i widzimy się już za chwilę. Okej, widzowie, więc mam tutaj tak no mniej więcej już pocięty ten początek tego całego klipu, bo generalnie chyba tyle mi wystarczy na pokazanie Wam wszystkich efektów. Więc tak, gdy już potniecie swój klip, ja wiadomo mam tam pociętą dosłownie chwilę tego klipu i tutaj trzeba się na chwilę zatrzymać. A to dlatego, że muszę Wam wspomnieć, że zaraz będę korzystać z paczki montażu, do której link znajdziecie w opisie. A teraz już wracamy do odcinka. To otwieramy sobie tą paczkę. Możemy sobie stąd teraz wybrać jakąś piosenkę. Czyli tutaj przechodzimy sobie do folderu piosenki. Ja sobie użyję chyba jedną z piosenek Friza, a następnie tutaj sobie przesłucham kilka piosenek i wybiorę jedną. Mam już piosenkę, więc teraz po prostu ją sobie tutaj przeciągamy do tego miejsca. Następnie przeciągamy ją na nasz timeline. W ogóle zacznijmy sobie od tego, aby podgłośnić w ogóle nasze audio, to co my mówimy. Więc w tym wypadku tutaj sobie wyłączamy tą opcję złącza i zaznaczamy sobie całą jakby ścieżkę, w której coś mówimy. A teraz tutaj zmieniamy po prostu na 12 powiedzmy volume. Ok, jak mamy już tutaj tą muzyczkę, to musimy sobie dopasować głośność tej muzyczki do naszego klipu. Także zobaczmy, jak to póki co wygląda. Jest to za głośne, więc wstępnie spróbujmy sobie na minus 20 dać. Zobaczmy, jak to brzmi. Ok, jest to jeszcze troszeczkę za głośne, także minus 35 i teraz myślę, że jest całkiem ok. Ok, ta muzyczka tam sobie leci. Wiadomo, jeśli ktoś by chciał głośniej, to minus 30 wystarczy dać, ale ja wolę, jak ta muzyczka sobie leci tam strasznie cicho w tle. Dobra, i jest to już całkiem git. Ale teraz może dodajmy sobie tutaj jakieś efekty, żeby wiadomo, to całe wideo nie było aż tak nudne. Więc na wstępie filmu wykorzystamy sobie takiego green screena. Zaraz Wam pokażę, jak on dokładnie wygląda, więc w tej paczce przechodzimy sobie do folderu wstawki, następnie Green Screen Effects i Minecraft. I tutaj jest taki efekt eksplozji. Przerzucamy go tutaj. Ok, następnie to sobie przeciągamy tutaj, cyk. Aha, tylko że tutaj nam to usunęło tą muzyczkę, więc po prostu sobie to przeciągamy, cyk. Ok, włączmy sobie to złącze. Zaznaczmy nasz green screen effect, a następnie przeciągnijmy go na sam początek i w tym momencie, poruszając się strzałkami na klawiaturze, w prawo, szukam momentu, od którego chcę, żeby tak jakby ten efekt się zaczął. Czyli tutaj sobie skaczę klatkami. Ok, powiedzmy, że od tej klatki. Więc klikam teraz B na klawiaturze, ucinam sobie ten efekt i klikam Backspace. Przeciągam na sam początek i będzie to wyglądać w ten sposób, tylko zanim to sobie troszeczkę tutaj ściszę może tą muzyczkę, w sensie ten efekt tego wybuchu, więc zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądać. Ok, jest jeszcze troszeczkę za głośne, więc myślę, że tutaj minus 15 damy. Ok, jest git. I teraz tak, musimy sobie jakoś usunąć tego green screena. W tym celu przechodzimy do zakładki Fusion. Następnie zaznaczamy sobie tutaj ten prostokącik. Na klawiaturze klikamy Shift i spacja. I tutaj wyszukujemy sobie Delta Keyer. Klikamy Add. I teraz bierzemy sobie tą pipetę, musimy przytrzymać lewy przycisk myszki, a następnie upuścić sobie w tym miejscu, gdzie jest green screen. Ok. Jak widzicie, już nam tutaj wykluczowało tego green screena i wygląda to w ten sposób. Ok, i w momencie, gdyby były takie delikatne lagi, u mnie teraz są, no bo nagrywam i mam odpalonego OBS-a, więc no, wydajność komputera jest troszeczkę słabsza. W każdym bądź razie, jeśli byście mieli lagi w DaVinci Resolve, to się tym nie przejmujcie, bo po wyrenderowaniu filmu te lagi powinny zniknąć. W każdym bądź razie, gdy mamy już nasz wstęp, możemy sobie przejść do dalszej części klipu. Możemy teraz sobie przejść do tego, jak na przykład robić zoomy. Zoom jest to właśnie taki efekt. Ok. Dobra, więc zacznijmy sobie od tego, aby wybrać moment, w którym chcę, żeby był ten zoom. Powiedzmy, że w moim przypadku będzie to tutaj. Ok, chcę na przykład, żeby na tym tutaj fragmenciku był zoom. Więc co robię? Zaznaczam sobie diamencik, chociaż to się tak profesjonalnie chyba jakiś keyframe nazywa. W każdym bądź razie ja to będę nazywać takim diamencikiem. Więc tak, następnie ten wskaźnik przesuwam sobie do momentu, w którym chcę, żeby ten zoom trwał. Więc na przykład ja chcę, żeby on trwał do tego momentu. Następnie tutaj, gdy mamy zoom, to sobie suwakiem dostosowywujemy tak jakby wielkość tego zooma. Powiedzmy, że ja chcę, żeby on był dotąd i teraz gotowe. Będzie to wyglądać właśnie w ten sposób.
Ok. Jak widzicie tutaj na następnym jakby cięciu, na nowej kompozycji, można to tak nazwać, ten zoom się jakby już resetuje. A jak zrobić zoom outa, czyli coś takiego? Jest to bardzo proste. Zrobimy to sobie na przykładzie na przykład tego klipu. Robimy to dokładnie tak samo, czyli wskaźnik na początku ustawiamy sobie następnie tego keyframe'a i przesuwam sobie na przykład do tego momentu i robię zoom outa. A w momencie, gdybyście chcieli zrobić na przykład taki efekt, jest czarno-biały ekran, to powiedzmy, że zrobię to sobie właśnie tutaj, gdzie mamy tego zoom outa. To przechodzimy sobie do zakładki kolor, a następnie tutaj saturation dajemy sobie na 0 i wygląda to w ten sposób. Ok, widzowie, tak więc gdy już potraficie robić zoomy, zoom outy, dodawać efekty, to teraz Wam pokażę, jak dodać napisy. Więc tak, załóżmy, że gdzieś w tym miejscu chcę dodać nasz napis. Następnie przechodzę sobie tutaj do Effects Library. Wybieram zakładkę Titles, a następnie tutaj wybieram tekst. Przeciągam go sobie na timeline'a. Teraz sobie ustalę, do jakiego momentu chcę, w sensie, żeby jak długo się wyświetlał, powiedzmy, że gdzieś tyle. A następnie tak, klikając sobie właśnie na ten tekst, w tej zakładce Inspector wyświetlają nam się różne opcje. W tym miejscu możemy sobie wybrać treść naszego tekstu. Ja sobie tutaj na przykład wpiszę subskrybuj. W tym miejscu wybieramy fonta. Możemy sobie też załadować własnego fonta. Jak to zrobić? Po prostu musimy zainstalować taką czcionkę na naszym komputerze, czyli po pobraniu jakiejś czcionki, poczekajcie, o, na przykład tu mam czcionkę Minecraftory. Otwieram to sobie, następnie tutaj Minecraftory i tutaj klikam zainstaluj. W tym momencie już nam się automatycznie powinna ta czcionka zainstalować. Ja sobie wybiorę na przykład tutaj Proxima Nova. Przechodząc dalej, to możemy sobie font face'a wybrać. Font face jest to na przykład to, że jeśli dany font ma różne font face, na przykład regular, bold, italic, to tutaj będziemy mogli to sobie wybrać. Kolor, no to wiadomo, kolor naszego tekstu. Ja sobie zostawię biały. Tutaj size, no to wiadomo, wielkość, tracking i tak dalej. Tego chyba nie muszę Wam w ogóle tłumaczyć.
Ale po zjechaniu na dół mamy tutaj coś takiego jak stroke. Stroke jest to, ja wam tutaj przybliżę, o, stroke no po prostu takie jakby obramowanie, ja to sobie dam powiedzmy na dwójkę, no niech będzie, kolor czarny. Ok, następnie mamy tutaj też opcję Drop Shadow. Drop Shadow jest to wiadomo cień, tutaj jak możecie sobie zauważyć. I mamy tutaj różne opcje tego cienia. Ja na przykład zrobię sobie taki cień, żeby to jakby ten napis bardziej wyglądał w 3D, więc blur tutaj na 0 sobie dam, opacity na 100 i tutaj sobie powiedzmy, o, no coś takiego dam. W tym momencie nasz napis wygląda tak. Mamy tutaj również też taką opcję background i tutaj możemy też sobie się tym pobawić. I no jak widzicie, to nam tworzy na przykład coś takiego. Dobra, możemy sobie zrobić chociażby taki przycisk subskrypcji, widzowie. Poczekajcie tutaj, o, cyk. O, zrobimy sobie, widzowie, przycisk subskrypcji. Więc tak, to sobie ustawmy w ten sposób, to w ten sposób. Tutaj niech zostanie ten czarny. O, i mamy tutaj taki fajny przycisk subskrypcji. Następnie nasz napis będzie się wyświetlał w ten sposób. No tutaj mi trochę laguje, ale generalnie jest to zwykła, znaczy to nawet nie ma animacji, po prostu to się tak wyświetla. O. No jak widzicie, jest to takie trochę słabe. Więc ja Wam pokażę teraz, jak zrobić fajną animację tekstu, żeby on wyskakiwał sobie w ten sposób. Więc tak, zaczynamy od tego, aby tutaj sobie przejść do Settings. Wskaźnik ustawiamy sobie na początek tekstu. Zaznaczamy sobie tego keyframe'a, a następnie tutaj zooma dajemy sobie na 0, bo to jakby ma wyskakiwać, czyli na samym początku dajemy sobie zoom na 0. I teraz bardzo ważne, poruszamy się strzałkami w prawo, w sensie strzałką w prawo na klawiaturze. Na początku o 6, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6. W tym momencie zooma zmieniamy sobie na wartość, która będzie większa o 100 od tej standardowej wartości. Czyli jeśli tu było na przykład 1 na samym początku, to daję 1.100. Jak to by było na przykład 0.9, no to wtedy sobie daję na 1. Więc teraz się poruszamy o 4 klatki w prawo znowu, raz, 2, 3, 4 i zmieniamy sobie na domyślną wartość. I wygląda to w ten sposób.
Dokładnie to samo robimy z animacją chowania, czyli zaznaczamy keyframe'a, następnie o 4 do przodu, raz, 2, 3, 4, zmieniamy na 1, 1 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, zmieniamy sobie na 0. Czyli robimy to samo, tylko że od tyłu po prostu. Jak widzicie, już mamy tutaj taką animację wchodzenia i taką animację chowania się. Aha, i jeszcze tutaj wspomnę, że dokładnie to samo będzie działać na jakimkolwiek obrazie, czy jeśli chcemy widzowi wkleić na przykład jakiegoś screena. Dobra, ja tu sobie wybiorę powiedzmy, no nie wiem, taką tapetę. Tutaj sobie ustalę, ile to ma wszystko trwać. Wiadomo, rozmiar to nie wiem, na 0,7. I dokładnie taką samą animację możemy zrobić przy wyskakiwaniu tekstu. I jeszcze bardzo ważna rzecz, czyli tutaj ta zakładka Video Transitions. Są to przejścia, które możemy sobie stosować między właśnie takimi cięciami, żeby to nie było takie nudne. Więc tak, w tym miejscu na przykład ja mam takie cięcie. Żeby to przejście nie było takie mech, po prostu w sumie brak przejścia, to najeżdżając sobie myszką na jakikolwiek tutaj efekt, możemy sobie zobaczyć podgląd, jakby wyglądało dane przejście. Więc tu sobie po prostu jeździmy tą myszką i szukamy przejścia, które by nas interesowało. Od razu mówię, że takie bardziej zaawansowane przejścia, takie właśnie Fusion Transitions, znajdziecie sobie tutaj bardziej na dole i tutaj, jak sobie możecie zauważyć, są to bardziej skomplikowane przejścia. Dobra, więc powiedzmy ja tu sobie użyję wstępnie jakiegoś prostego przejścia, na przykład to przerzucam po prostu na timeline'a. Ok. Jeśli byśmy chcieli zmienić na przykład prędkość tego przejścia, żeby ono się szybciej jakby na przykład pojawiało i tak dalej, to zaznaczamy sobie to przejście, a następnie tutaj mamy duration i to na przykład możemy sobie zmienić na 0, powiedzmy 5. O. I teraz, aby wyeksportować nasz materiał, przechodzimy sobie do zakładki Deliver. Następnie tutaj mamy file name, czyli po prostu wiadomo nazwa naszego projektu. Ja to sobie nazwę poradnik. Location. Wybieramy tutaj sobie po prostu tam, gdzie ma nam się wyeksportować ten klip. Następujące ustawienia do wyeksportowania są takie, że format tutaj może być albo MP4, albo QuickTime.
Kod to tutaj na H.264. Resolution to tutaj ja raczej polecam wymiary Full HD. No i jeszcze jest frame rate. Tutaj mam ustawione na 60. Dobra, teraz klikamy sobie Add to Render. Oczywiście musimy to zapisać. A następnie klikamy Render All. I w tym momencie nam się wyrenderuje nasz plik. Ja to sobie zastopuję. Więc to by było na tyle z dzisiejszego filmu. Jeśli Wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba. A w komentarzu możecie napisać, czy chcielibyście kolejny poradnik z DaVinci Resolve, tym razem bardziej zaawansowany. A to by było na tyle z mojej strony, także siema.
I see it now, I see it now. Real love, now I break through to show to you that I'm a good.